Proszę o wystąpienie pocztu flagowego w składzie.
Adam Fritz, mistrz Ligi Wojewódzkiej w zapasach w stylu klasycznym.
Jan Chojnacki, mistrz Polski w zapasach w stylu klasycznym.
Grzegorz Hildebrandt, wicemistrz Polski w zapasach w stylu klasycznym.
Poczet flagowy do przyjęcia flagi.
Baczność!
Do hymnu.
Po hymnie.
Proszę o zabranie głosu pana dyrektora Dariusza Orzeszko.
Bardzo proszę o wyrozumiałość, bo wprawdzie już nie jest mi straszny mikrofon, ale zawsze trema pozostaje ta sama. Szanowni Państwo, jako dyrektor Zespołu Edukacyjnego w Trzcielu jestem zaszczycony tak liczną obecnością Państwa na dzisiejszej uroczystości. Uroczystości, która wieńczy ponad pięćdziesięcioletnie dzieło chęci pozyskania i wybudowania hali sportowej w Trzcielu. Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie, w szczególności tych wszystkich, którzy zechcieli dzisiaj na naszą uroczystość przybyć w osobach pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Tomasza Kucharskiego. Witamy serdecznie pana dyrektora generalnego Urzędu Wojewódzkiego w Gorzowie Wielkopolskim, pana Romana Sondeja. Witam serdecznie marszałka województwa lubuskiego, pana Stanisława Tomczyszyna. Witam pana radnego Sejmiku Województwa Lubuskiego, byłego wieloletniego burmistrza Trzciela, pana Edwarda Fedko. Witam pana radnego Sejmiku Województwa Lubuskiego, pana Zbigniewa Kołodzieja.
Witam serdecznie panią dyrektor Wydziału Nadzoru Pedagogicznego Lubuskiego Kuratora Oświaty, panią Janinę Rzecznowską. Witam serdecznie starostę międzyrzecką, panią Agnieszkę Olender. Witam członka zarządu Powiatu Międzyrzeckiego, wicestarostę międzyrzeckiego, panią Zofię Plewę. Witam serdecznie wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Międzyrzeckiego, trzykrotnego mistrza Polski w zapasach w stylu klasycznym, obecnego trenera zapasów Klubu Sportowego Orlęta Trzciel, pana Mieczysława Kurysia. Witam serdecznie przyjaciela naszej szkoły, pana komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Międzyrzeczu, starszego brygadiera Marka Harkota. Witam serdecznie panów burmistrzów powiatu międzyrzeckiego w osobach pana burmistrza Leszka Hołownię. Witam serdecznie reprezentujących burmistrza Międzyrzecza Remigiusza Lorenza w osobach, i teraz tak mi napisali, że panią Annę Sak i pana Łukasza Rutę. Witam serdecznie. Witam serdecznie przedstawiciela władz samorządowych Pszczewa, wicewójta Krystiana Białowskiego. Witam serdecznie zaprzyjaźnioną z gminą Trzciel gminę Grójce w osobach wójta gminy Radosława Gaciaka, panią sekretarz Bogusławę Szczecińską i przewodniczącą Rady Miejskiej Gminy panią Urszulę Grozdanu. Witam serdecznie reprezentację regionu Kozła w osobach burmistrza Zbąszynka pana Wiesława Czyczerskiego. W zastępstwie pana burmistrza Zbąszynia sekretarza Mariana Hoffmana.
Witam serdecznie, powinienem zacząć od tego, ale witam serdecznie gospodarza dzisiejszego naszego spotkania, pana, burmi- pana burmistrza Trzciela Jarosława Kaczmarka. I teraz, proszę Państwa, pozwolę sobie na troszeczkę prywaty. Chciałbym powitać obok pana burmistrza osoby, dzięki którym ta sala mogła być wybudowana. Mówię o radnych gminy Trzciel w poprzedniej kadencji, którzy nie patrząc na złą koniunkturę finansową gminy, mieli wyobraźnię, mieli chęć wysłuchania dyrektora szkoły. A muszę Państwu powiedzieć, że jak mnie wyganiali drzwiami, to wchodziłem oknem. Ci oto radni, ta wspaniała piętnastka tamtej kadencji postanowiła, że wszystkie wydatki, te mniej zbędne, zostawiamy na boku i budujemy halę w myśl zasady: jeśli nie dzisiaj, to kiedy? Jeśli nie my, to kto? Szanowni Państwo Radni, z przewodniczącym ówczesnej Rady, panem Jackiem Marciniakiem, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Witam obecną Radę Miejską w Trzcielu. Chcę Państwu powiedzieć, że jak do tej pory bardzo dobrze mi się współpracuje z tą Radą. Są to naprawdę znakomici samorządowcy, którzy rozumieją potrzeby tej szkoły, gminy i jestem święcie przekonany, że budowa tej hali sportowej będzie tylko zaczynkiem do tego, aby ten nasz piękny obiekt, jakim jest zespół edukacyjny, cały czas się rozwijał i piękniał dla dobra młodego pokolenia. Proszę Państwa, nie robimy tego dla siebie, ja już za chwilę pójdę na emeryturę, ale mam nadzieję, że po mnie przyjdą ci, ci, którym tak samo będzie się chciało to robić. Szanowni Państwo, bardzo gorąco witam sprawcę tego całego zamieszania. Człowieka, który przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, bo tyle trwała budowa tej hali, był fantastycznym wykonawcą tej budowli. Witam serdecznie pana Janusza Borowiaka, właściciela firmy budowlanej, która Na dzisiejszej imprezie nie mogło zabraknąć znakomitych obywateli tego miasta i tej gminy. Mówię o sportowcach. Zanim jednak ich przywitam, chciałbym bardzo gorąco przywitać zacnych gości w osobach pana Andrzeja Suprona, prezesa Polskiego Związku Zapaśniczego. Panie prezesie, bardzo dziękuję, że zechciał. Witam serdecznie pana Bronisława Malego, prezesa Polskiego Okręgowego Związku Piłki Ręcznej w Ziemi Lubuska, naszego przyjaciela, z którym współpracujemy w szeregu piłki ręcznej. Witam pana Krzysztofa Augustyniaka, przewodniczącego Wydziału Gier dyscypliny Polskiego Związku Unihokeja. I pozwólcie Państwo, i proszę Panie Krzysztofie jeszcze stanąć na chwilę, to jest sprawca największych sukcesów zapaśniczych w mieście i gminie Trzciel, bo oto ten człowiek trzydzieści ponad lat temu założył i prowadził zapasy. Źle powiedziałem? czterdzieści, przepraszam bardzo. Także wszystko zaczęło się od tego człowieka, jak Państwo zobaczycie. Witam serdecznie czcigodnego księdza proboszcza, który zechciał również zaszczycić swoją obecnością nasze spotkanie. I wreszcie witam całą plejadę sportowców, medalistów i zwycięzców szeregu zawodów sportowych rangi lokalnej, ogólnopolskiej, a także światowej. Z panią Moniką Michalik na czele. Witamy Pani Moniko. Szanowni Państwo, witam również moich przyjaciół dyrektorów szkół powiatu międzyrzeckiego, świebodzińskiego, nowotomyskiego i gorzowskiego. Szanowni Państwo, dodajecie mi otuchy. Macie świadomość, jakie to jest trudne stanąć przed takim wielkim gronem i coś sensownego powiedzieć. Na zakończenie w sposób szczególny chcę powitać przyjaciół z gminy niemieckiej Falkenberg w osobach. I teraz postaram się nie zrobić błędu przy wyczytywaniu nazwisk. Pana burmistrza Falkenbergu, Christiana Cysie. Pana burmistrza seniora Falkenbergu, Lotara Papenbusa.
Przewodniczącą Rady Falkenberg, panią Karin Fritsche. Przedstawiciela Rady Sportu Gminy Falkenberg, Hansa Elmara Franke. Witam serdecznie dyrekcję Szkoły Podstawowej w Falkenbergu, szkoły, z którą utrzymujemy nieprzerwanie piętnastoletni, ożywiony, rzeczywisty kontakt w osobach pani Andrea Klinger oraz dyrektor emeryt, który właśnie w tym roku zechciał pójść już na emeryturę, nie wiem dlaczego, jest młodym człowiekiem, pan Willi Uwe. I witam serdecznie delegata tej szkoły, pana Waldemara Barczyka. Pan Waldemar, jako obywatel Polski y, i Niemiec, zawsze ułatwia nam kontakt z całym gremem pedagogicznym i społecznością szkolną. Na koniec witam serdecznie wszystkich mieszkańców Trzciela i wszystkich zaproszonych gości, których nie wyczytałem z imienia i nazwiska. Za to bardzo przepraszam, ale też czasowo muszę się tutaj ograniczyć. Mam nadzieję, że spodoba się Państwu nasza sala gimnastyczna i że będziecie mogli Państwo czerpać taką wielką przyjemność z tego, aby tą salę można było wykorzystać i korzystać, jak ja to będę czynił. I teraz, proszę Państwa, wyjaśnię Państwu słowo, dlaczego nie chcę używać sala gimna-, hala sportowa, tylko sala gimnastyczna. Bo proszę Państwa, zdradzę Państwu taką tajemnicę. dziesięć lat temu, może dwanaście, były pierwsze próby wybudowania hali sportowej w Trzcielu. Obecni tutaj y, mieszkańcy, działacze samorządowi bardzo się zaangażowali i przy pierwszej próbie stworzenia tej hali sportowej było tak wiele fantastycznych pomysłów, że koszty tej budowy hali urosły do bodajże trzynastu milionów. Chciano tu wszystko. Salka dla, dla zapaśników, oprócz hali głównej, y, siłownię, kręgielnię, hotel, proszę Państwa, i jak można było się łatwo spodziewać, y, budowa hali upadła. W czasie podjęcia próby reaktywacji tego pomysłu y, zawsze prowadziłem następującą re-, y, taką retorykę. Ja nie chcę hali widowiskowo-sportowej, ja chcę pełnowymiarową salę gimnastyczną.
I Państwo radni podjęli ten temat, bo nie było mowy o hali sportowej. Jak Państwo za chwilę się przekonacie, powstała sala gimnastyczna pełnowymiarowa z miejscami siedzącymi na trybunie. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę Państwu miłego odbioru tego, co przygotowała młodzież naszej szkoły. A teraz bardzo proszę pana burmistrza Trzciela o zabranie głosu i o przywitanie się również z mieszk- ze wszystkimi zaproszonymi. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, powitanie już trwało dosyć długo, także pozwolę sobie tylko powiedzieć, szanowni goście i mieszkańcy Trzciela, dzisiejszy dzień jest dniem wyjątkowym, ponieważ mam ogromną przyjemność powitać wszystkich tu obecnych na uroczystym otwarciu hali sportowej w Trzcielu. Hali, która od lat była marzeniem, ale i koniecznością całej społeczności Trzciela. Przez długi czas nie udawało się nam zrealizować tego marzenia z różnych przyczyn. Czasem nasze oczekiwania były zbyt odważne, czasem brakowało koncepcji, a przede wszystkim brakowało środków na ten cel. Jednak udało się dopiąć swego i dziś stoję tu przed Wami i mogę z dumą powiedzieć: tak, udało nam się. Pamiętam, jak w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy począt-, na początku kadencji na jednej z komisji Rady, w której uczestniczyli również uczniowie naszej szkoły, podjęliśmy decyzję, że musimy w końcu kwestię braku sali czy hali w Trzcielu rozwiązać. Założyliśmy sobie wówczas, że do końca kadencji, czyli w dwa tysiące osiemnastym roku, będziemy mieli gotową dokumentację i może uda się znaleźć źródła finansowania. Nikt wtedy nie myślał, że w tym terminie już będzie trwała budowa. Przyznać trzeba jednak, że nie było to łatwe. Kiedy mieliśmy już dokumentację, zaczął się proces poszukiwania wsparcia finansowego. Wiele rozmów, spotkań, wyjazdów między innymi do Warszawy. Czas spędzony na przekonywaniu, że hala sportowa w Trzcielu jest niezbędna, przyniósł efekt. Ministerstwo Sportu i Turystyki udzieliło nam wsparcia w wysokości blisko dwóch milionów złotych. Wtedy już było wiadome, nie odpuścimy i hala powstanie. Następnym krokiem było wyłonienie rzetelnego wykonawcy, ale i tym razem los nam sprzyjał i przetarg wygrała firma pana Janusza Borowiaka, któremu w tym miejscu pragnę bardzo serdecznie podziękować. I życzyłbym sobie, żeby wszyscy wykonawcy prac na rzecz gminy Trzciel i nie tylko byli tak rzetelni i profesjonalni jak firma pana Janusza Borowiaka. Dziękuję serdecznie.
Budowa hali przewidziana była na lata dwa tysiące osiemnaście i dwa tysiące dziewiętnaście, ale nasz wykonawca potrzebował tylko roku. I dziś możemy podziwiać efekty tej pracy. Dziękuję Panie Januszu serdecznie. Hala sportowa nosi będzie imię naszej medalistki olimpijskiej z Rio de Janeiro, Moniki Michalik. Jej osiągnięcia sportowe na przestrzeni lat, począwszy od Mistrzostw Polski, przez Mistrzostwa Europy i świata, a na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie, Londynie i Rio de Janeiro kończąc, rozsławiły naszą gminę, ale również powiat, województwo i przede wszystkim kraj. Jej wspaniała kariera, hart ducha i wsparcie przyczyniły się znacząco również do tego, że hala powstała. Moniko, serdecznie dziękuję. Monika jest najbardziej znaną zapaśniczką z Trzciela, ale należy pamiętać, że nie jedyną. To systematyczna praca i wiele <clears throat> wielkie talenty sprawiły, że zapaśnicy z Trzciela na przestrzeni lat zdobyli ponad sto medali Mistrzostw Polski, dziesięć medali Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, trzy medale Mistrzostw Świata, a ukoronowaniem tej wieloletniej pracy jest właśnie medal Moniki w Rio de Janeiro. Do tych sukcesów przyczynili się przede wszystkim tacy działacze i trenerzy jak Krzysztof Augustyniak, założyciel klubu Orlęta Trzciel. Brawo, Krzysiu. Proszę się pokazać. Piotr Troczyński i Mieczysław Kuryś. Proszę się pokazać. A także zawodnicy, tak jak Piotr, jak Marek Troczyński, którego nie ma tutaj dzisiaj, Marek Kraszewski, jest na sali, Łukasz Banak czy Mieczysław Kuryś również jako zawodnik. A także z młodego pokolenia Tadeusz Michalik. Jest na sali? To dzięki ich sukcesom Polski Związek Zapaśniczy, Zapaśniczy w osobie pana Andrzeja Suprona. Proszę się pokazać. Zdecydował się wesprzeć nasze starania o halę sportową w Trzcielu, za co również bardzo serdecznie panie Andrzeju dziękuję.
I prezesie Związku Zapaśniczego Polski. Dlatego w tym miejscu pragnę zaprosić wszystkich na jutrzejsze międzynarodowe Mistrzostwa Województwa Lubuskiego w zapasach, które odbędą się właśnie tutaj, na tej hali.
Nie, to jest Gmina Trzciel.
Będzie to w mojej opinii świetne podsumowanie i ukoronowanie tradycji zapaśniczych w Trzcielu.
Nie.
Trzciel to jednak nie tylko wspaniałe tradycje zapaśnicze. Może z mniejszymi sukcesami, ale od lat działają dwa kluby piłkarskie, Obra Trzciel i Chrobry Grójce. Nasi zawodnicy w Unihokeju regularnie uczestniczą w Mistrzostwach Polski, na których odnoszą znaczące sukcesy. Mieszkańcami Trzciela są także były bramkarz Cracovii Kraków Łukasz Merda, proszę się pokazać. Brawo. Czy uczestnik największych maratonów na całym świecie Michał Nowak. W najbliższej perspektywie myślimy o budowie drużyny piłki ręcznej przy Zespole Edukacyjnym w Trzcielu, a także rozwoju sekcji judo. Ta hala śmiało pozwala nam patrzeć w przyszłość z nadzieją na rozwój sportu w gminie Trzciel oraz wiarą, że kolejne, kolejni mistrzowie będą pochodzić z naszej małej ojczyzny. Nieodzownym elementem takiej uroczystości jak dziś są podziękowania. Jeszcze raz chciałbym podziękować panu ministrowi Witoldowi Bańce za zrozumienie i wsparcie budowy naszej hali. Nieobecnemu tutaj dzisiaj, ale składam to na ręce pana dyrektora wojewody. Panu wojewodzie lubuskiemu Władysławowi Dajczakowi też składam to na ręce pana dyrektora. Podziękowania składam panu Januszowi Borowiakowi za profesjonalną pracę i doskonałą współpracę przy budowie hali. Panu Robertowi Jaszka, kierownikowi referatu inwestycyjnego, który bardzo się napracował przy tej inwestycji od samego początku, czyli projektu budowlanego aż po jego rozliczenie. Czy Robert Jaszka jest na sali?
Tak.
Proszę. Dziękuję bardzo, Robercie. Panu Dariuszowi Orzeszko, dyrektorowi Zespołu Edukacyjnego.
To jest moja praca.
Wiem, że jest na sali.
To jest moja praca.
Chciałbym również podziękować przewodniczącemu Rady Miejskiej, panu Jackowi Marciniakowi
O, to jest, to są rzeczywiści.
i radnym Rady Miejskiej w Trzcielu za odwagę i wsparcie mnie w trak- trakcie starań o ten obiekt i jego finansowanie. Słowa podziękowania kieruję do wszystkich, którzy wsparli tę jakże słuszną ideę, dzięki którym dziś możemy być dumni z tejże hali. Hali, na którą oczekiwali mieszkańcy Trzciela od dawna. Cieszę się, że udało nam się to marzenie spełnić. Wierzę, że obiekt ten będzie służył przez wiele lat całej społeczności szkolnej, ale również mieszkańcom Trzciela. Życzę, żywię szczerą nadzieję, że będzie miejscem treningów przyszłych mistrzów. Kto wie, może kolejnych olimpijczyków. Tego sobie i Państwu serdecznie życzę. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że jako gospodarz tego obiektu już będę tak troszeczkę sterował, to brzydkie słowo, ale nie znajduję innego, osób, które zechciały tutaj przemówić. Bardzo bym prosił, żeby kolejni mówcy, którzy tutaj będą, mieli taki ograniczyć czasowy do czterech minut. Bardzo proszę pana przewodniczącego Rady Miejskiej Jacka Marciniaka o zabranie głosu.
Dziękuję, panie dyrektorze.
O tym nie pomyślałem.
Co prawda nie mam aż czterech minut, także będę improwizował, ale chcę parę słów powiedzieć. Szanowni goście, panie burmistrzu, jesień dwa tysiące piętnasty Rada Miejska stanęła przed poważnym zadaniem: budowa hali sportowej. Dotychczasowe zaplecze nie spełniało już wymogów czasu. Podejmując jednogłośnie uchwałę intencyjną, byliśmy pełni obaw, ale też i wiary w realizację inwestycji. Uchwała dała mandat burmistrzowi do podjęcia odpowiednich działań. Czas pokazał, że współpraca przynosi znakomite efekty. Imiennie dziękuję trzem osobom. Pani skarbnik gminy, pani Renacie Kopeć, która potrafiła zgromadzić i rozplanować wydawanie odpowiednich środków na realizację tej i równoległych inwestycji. Proszę panią Renie o powstanie. Tutaj zdubluję pana.